Cześć! W dzisiejszym filmie posłuchamy sobie pierwszej produkcji, którą robiłem z Julią Milewską i Michałem Czechem o tytule Alchemia i pokażę Wam tutaj, jak brzmią poszczególne grupy instrumentów przed dodaniem efektów i po dodaniu efektów. I zaczniemy sobie od żywych bębnów, które nagrywał Maciek Guzik. Dużo takiego delikatnego grania szczotkami. I na chwilkę wyłączam efekty i włączam. Kontrabas nagrywał Michał Kowalczyk i nagrywaliśmy go na trzy ujęcia. Dwa mikrofony pojemnościowe i jedno to było ujęcie przez linię, bo Michał ma taki pick-up do kontrabasu i można normalnie jackiem podłączyć do preampu. I posłuchajmy sobie, jak brzmi już taki zmiksowany na trzy ujęcia kontrabas. Tutaj na każdym śladzie dawałem troszeczkę inne efekty, nie zmieszczę się z tym wszystkim, ale pokażę Wam, co zrobiłem grupowo już na tej ścieżce. To jest z efektami i bez efektów, z efektami, bez efektów i z efektami. Jak dobrze się wsłuchacie, to usłyszycie nawet oddechy, dlatego że mikrofony były stosunkowo niedaleko, więc czasami słychać oddychanie w tym śladzie. Oczywiście ginie to w miksie, więc w żaden sposób to nie przeszkadzało. Pianino nagrywałem ja. Bardzo prosta partia uzupełniająca cały utwór, dlatego że Michał i Julia pracują w ten sposób, że chcą, żeby przede wszystkim gitara była instrumentem wiodącym, więc na pianinie dogrywałem takie wstawki.
Lej, lej tę
I na przykład jak jest wokaliza, to są właśnie takie wstawki. Wymyśliłem taką melodię. A wiodącym instrumentem jest gitara. I tutaj gitarę z Michałem nagrywaliśmy przez preamp, przez linię i gitara brzmi w ten sposób. Co się stanie, jakbym wyłączył efekty? Wyłączam i włączam i wyłączam i włączam.
Chcę, żebyśmy jeszcze posłuchali, jak brzmi sama gitara z wokalami.
Drzewo, moje czarne ręczne drzewo poległo już. Wicher jego skórę zdarł, kołtun chmur nie
Sam utwór nawet z gitarą brzmi dobrze, takie było też założenie. Inne instrumenty są tylko dopełnieniem. Na końcówce też dochodzi solo na gitarze, czyli mamy dwie gitary. I pójdziemy sobie do wokali, bo tam dzieje się najwięcej. Przez większość utworu jest po prostu główna linia wokalna, która brzmi w ten sposób.
pochłonięty świata żal. Dalej lej tę gorzką wodę, mej duszy niepogodę, może jeszcze
Pokażę wam jeszcze, jak brzmi ten wokal, kiedy wyłączę efekty.
gorzką wodę, mej duszy niepogodę, może jeszcze ujrzę promień słońca.
Wyłączam i włączam. Jeśli chodzi o wokal, to czasami pojawiają się szepty w niektórych miejscach. W połowie tego utworu jest część instrumentalna, podczas której jest też wokaliza. Wyglądało to tak, że jak wymyśliłem tą melodię na pianinie, to potem podczas nagrań wpadliśmy na pomysł, że może by zaśpiewać to też głosem. I zobaczcie, to jest to miejsce. Pokażę wam to razem z pianinem. Bardzo ciekawe miejsce. Posłuchajmy jeszcze w kontekście całego utworu. Kiedy pracowaliśmy nad tym utworem, to zamarzyło mi się takie miejsce, gdzie zostałyby same wokale i były różne próby, różne dyskusje, ale ostatecznie rzeczywiście zostało takie miejsce. Pokażę wam, jak to brzmi w całości, a za chwilę pokażę wam same te wokale.
Słowo nie muszę żyć, nie muszę chcieć, nie muszę żyć, nie muszę. Wyzwolił.
Czyli tu są chórki, te różne, przeróżne dośpiewki, a do tego jest główna melodia i pokażę wam jeszcze, jak brzmią te chórki, kiedy wyłączę i włączę efekty.
Nie muszę żyć, Nie muszę chcieć.
Wyłączam.
Nie muszę.
Włączam.
Nie muszę chcieć.
Pokażę Wam wszystkie wokale w tym miejscu, kiedy włączę i wyłączę efekty.
Nie muszę żyć.
Wyłączam.
Nie muszę chcieć. Nie muszę żyć.
Włączam.
Nie muszę.
Pokażę Wam jeszcze, jak brzmią same bębny z kontrabasem. I wyłączę efekty. I włączę. I wyłączę. Pokażę Wam jeszcze, jak brzmi ten utwór, kiedy włączę i wyłączę wszystkie efekty.
To poległo już.
Wyłączam.
Wicher jego skórę zdarł, kołtun chmur nieszczęścia omen.
I włączam.
Straciłam swą ochronę, teraz tonę, tonę, tonę nieba łzach, łzach.
I wyłączam. I włączam. W formie ciekawostki pokażę Wam jeszcze, jak brzmi ten utwór, kiedy wyłączę i włączę efekty masteringowe, czyli tu wszystko zostaje, a wyłączę tylko samą sumę.
Moje czarne ręczne drzewo poległo już.
Wyłączam.
Wicher jego skórę zdarł, kołtun chmur nieszczęścia omen.
I włączam. I wyłączam.
Straciłam swą ochronę, teraz tonę, tonę.
I włączam. Mam nadzieję, że było tutaj kilka ciekawostek, które Wam się spodobały. Polecam Julia Milewska Alchemia, sprawdźcie sobie, jak to brzmi w całości. A jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany produkcją muzyczną swojego utworu, to zapraszam na stronę produkcjapro.pl po więcej szczegółów. Dzięki Wam za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.